LEGO właśnie zapowiedziało najnowsze zestawy LEGO Minecraft. Zobaczmy, jak się prezentują.
Wszystkie zestawy pojawią się w sprzedaży dopiero 1 stycznia 2026 roku. Zaczynamy od genialnego lisa. 497 elementów, 289 zł 99 groszy. Lis będzie posiadać ruchome nogi i głowę. Teraz kolej na największy zestaw Mini Biomes, aż 797 elementów. Cena katalogowa 264 zł 99 groszy. To 5 mini biomów i 5 mikrofigurek. Idealny do ekspozycji i dla dorosłych fanów Minecraft. Wśród piasków pustyni znajdziecie również lochy zombie. 284 części za 129 zł 99 groszy. Z generatorem zombie, slime'em i lawiną kamieni. Dalej mamy The Pale Garden. 243 elementy za 84 zł 99 groszy. Z Mothmanem, Creeperem i mrocznym ogrodem pełnym żywicy. Kolejny zestaw to Wither Battle. 289 zł 99 groszy, 494 części, walka z Witherem w piekielnym neterze. Zapraszamy również na Chicken Farm. 233 elementy, 84 zł 99 groszy to cena katalogowa. W zestawie znajdziemy kurzą chatkę, jeźdźca zombie i lisa polującego na kurczaka. Następny zestaw to Nether and End Portal Journey. 192 elementy za 64 zł 99 groszy z portalami, Endermanem i małym Hoglinem. Mamy jeszcze Steve's Taiga Adventure. 79 elementów, 42 zł 99 groszy, a w środku Steve, Creeper, Lis i króliczek w zimowej tajdze. Czekacie na któryś z tych zestawów? Dajcie znać w komentarzu i jeśli jeszcze tego nie robisz, to obserwuj mnie, a już nigdy nie ominą Cię LEGO nowości.